Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Panda King. Tym razem mam skinanie w siódmym odcinku i witam was w odcinku ósmym z serii Świat Pandy. Tak, <laughs> dokładnie.
Pandy!
Mm, to tak, w przerwie zrobiłem sobie żelazną całą zbroję.
Zbroje!
Z tego żelaza, którego znaleźliśmy w mojej kopalni. I patrzcie na to, co...
Na to!
Tak wyglądam ja bez czapki, a tak wyglądam z czapką. Nie ma większej różnicy, co nie? Też w ogóle widać moje uszka, wszystko widać. <laughs> Słodkie. Okej, mm, zro zrobiłem sobie żelaznej temki, powiększyłem trochę farmę. No, co dzisiaj będziemy robić? A mianowicie dzisiaj poczekamy do nocy i będziemy polować na potworki. Najbardziej bym chciał rozwalić kilka endermanów, ponieważ, ponieważ bardzo bym chciał mieć kilka enderperł. Enderperły by mi się bardzo, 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 bardzo przydały. Zrobię sobie kociołek. Bo nie, ponieważ, ponieważ nie będę musiał tak, tak, tak długo się wspinać na góry. No. No i po to chcę enderperły. Aha. Mhm. Może znajdziemy jakąś, jakąś jeszcze wieżę, bo bardzo bym chciał znaleźć jakąś wieżę, naprawdę. W, we wieżach można tak dużo itemków znaleźć dobrych, że to jest po prostu nadzwyczajne zjawisko. Nie mogę tego wytłumaczyć po prostu. Widzieliście po prostu, jak się cieszyłem wtedy. Jak blazy mnie atakowały. To się trochę zastraszyłem. O, mamy kociołek. Myślę, że pod kociołkiem potem zrobić ogień i będzie podgrzewana woda, tak sobie... Oczywiście nie będzie podgrzewana. Do tego bym musiał moda wgrać, które, który, który będzie na pewno, może, może go wgram, jak, jak będzie na tą wersję, na pewno gram mod na czary, że będę miał różdżki i jak będę miał ten, ten mod, to, to, to będę miał tutaj wszędzie takie, takie, będę, będziemy szukali runy yy, magii, w których, których, które będą zbie- będziemy zbierali, będziemy mieć magiczne enchanty, będziemy mieć magiczne zbroje, będziemy mieć s-, s-, jakieś stojaki na książki. Bardzo dużo rzeczy będzie, dodam nam ten mod. A więc robię przerwę i widzimy się w nocy, bo rano nie ma potworków, chyba że creepery.
No to robimy przerwę. To witam was po przerwie. Jest, jak widzimy, noc. Duża noc. I co? I co teraz robimy? Się spytacie. A, a na pewno pójdziemy polować na potworki? Na bardziej na endermany. Bo endermany mam dadzą bardzo, bardzo dużo dobrych itemków. Weźmy sobie dziesięć torczów. Yy, tu, tu, i jakieś mięsko. Nie mięsko. Zrobimy sobie chlebki. Chlebek dobry jest zawsze. Hop. Chlebka nigdy nie za wiele. Hop. Bardziej, bardzo się boję moje pole, bo jak tam będą jakieś potworki, to mi to wszystko rozdepczą, będzie niedobrze. Bardzo nie będę tak często wychodził w nocy, ponieważ pandy nie lubią nocy, jest ciemno, nic nie widzimy. No, to szukamy potworków. Aha. Mam, mam przecież włączone potworki, nie wiem dlaczego ich nie ma. Muszę się chyba zespałnić. Już szkielet, szkielet. No nie bij mnie na początku nagrania. Już się nie boimy potworku, mamy żelaznego seta. Więc możemy się bić. Żelazny miecz i do roboty. Widzę zombiaka. Co tam jeszcze widzę? Rozglądam się, rozglądam się i nic nie widzę. Widzę tylko, tylko zombiaka, na którego teraz idziemy go rozwalić. O, przy okazji jesteśmy w wodzie, więc mogę wam pokazać, jak to fajnie pływa się na tym. Bardzo fajnie, nie? Teraz go zabijemy. Tak asasyńsko. Jesteśmy pod wodą, więc nas nie widzi. Nie widzi nas. Au! Do co mnie uderzył? Dobra. Pięknie, daliśmy mu cios w brzuch, w plecy, wszystko. Po prostu zarąbiście. Zbieramy sobie expa, może sobie pod... Ju... O! W następnym odcinku spróbujemy sobie zrobić enchant. Enchanting table. Tylko na początku będziemy musieli znaleźć jakieś diaksy, bo bez diaksów to się nie ruszymy. Yy... Enderman? Nie, to jest cave chyba. Tak, cave. Wow, dwa zombiaki. Przy domku, pewnie myślałem, że tam są osadnicy. A, <laughs> jaki a, jaki pedał. Spadł. Schodź, spadaj. I do morza.
Co tu mamy? Tu mamy jakiś domek. W domku takim nic nie ma. Chociażbyśmy mogli go potem rano rozwalić i byśmy mieli dużo desek. Fajnie, że zrobiłem tą dróżkę, ponieważ nawet stąd ją widać i wiem, gdzie mam domek. Znalazłem drugie zastosowanie dla dróżek. Zombiaki idą na mnie. Wrócili. I gryzą. Tak w ogóle wizualnie mój skin się wtapia w żelazną zbroję. Creeper. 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 Au, nie udało nam się zdobyć prochu na T N T. E, jak to bym powiedział? Yy, no cóż, żyje się dalej. Wszystko dobrze, bo żyjemy. Ale znaleźliśmy się w okropnej sytuacji, jakbyśmy byli w jakiejś pułapce zrobionej przez moby. O, węgiel. Ale cóż, mamy węgla dużo, więc dziękuję za ten bardzo duży dar bogów. Lol. Miałem przed chwilą laga jakiegoś. Strasznego laga. Mhm. Mhm. Można jakoś. Wieżę! Znalazłem wieżę! Auć. Znowu w rów wpadłem. Wejdziemy stąd. Tam jest jakaś płonąca. To tam będą... Na pewno tam będą blazy, już wiem. Do blazów nie idziemy. Blazy są niedobre, brzydkie i straszne. Dobra. Jesteśmy daleko? No nie, nie jesteśmy tak daleko od naszego domku. Więc z chęcią pójdę do wieży powalczyć. Ale to w następnym odcinku. Gdzie, gdzie jesteś? Fuh. Musiałem zrobić przerwę, bo miałem strasznego laga. Ale no cóż, zaraz ginę. Taka armia mnie tutaj napadła. Chcą mi przerwać nagranie. Pewnie. Tak, sabotują mi nagranie. Nie, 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 nie bij mnie, nie bij! Tylko... No kurde, jakby te moby się stały mądrzejsze. Dobra, to ja was witam, jak robię małą przerwę. Wrócę do domku i was pożegnam po prostu. No, ziomeczki. Kończę mój odcinek. Mamy wartownika, mamy zombiaka. Oni nas tutaj patrolują. Zobaczyli naszą kryjówkę. Dobra. Kończę z wami. Narka.